Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy... Nagrywa się? At Home Alone, this is... Może by tak przetłumaczyć na język polski, nie udało się przetłumaczyć strony. Dobra, to po prostu wklepię do tłumacza. To rekreacyjna, lecznicza... What? Gra fabularna, mini fabuła eksplorowana w domu. Gracze będą grać i błąkać się po domu z perspektywy małej dziewczynki. Co zrobi? Kiedy będzie sama? Jakie dziwne historie wydarzą się w trakcie tego procesu? A podczas eksploracji może znaleźć jakieś dziwne tajemnice. Dobra, czyli jak nie mam, będę tą koleżanką. Dzień dobry, pani koleżanko wyglądająca prawie jak Natsuki. Taka młodsza wersja Natsuki. Ho, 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 jaka uśmiechnięta i mam nadzieję, że to nie jest horror. Na razie muzyczka jest taka bardzo radosna, prawda, pani misiu? Nawet pan miś teraz się raduje. Natomiast zawsze te gry takie w taki sposób zrobione kończą się jakoś dziwnie, źle i są straszne. Mam nadzieję, że tutaj teraz gra mnie nie wystraszy. Proszę. Więc zaczynamy i nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę, jeśli lubicie oglądać, no nie tę serię, ale po prostu jeżeli lubicie mnie i pana Misia, to ja będę wdzięczny za zostawienie super kciuka w górę. Tak. Mama wychodzi z domu, ty musisz zostać tutaj sama, ja. Nie wychodź na zewnątrz. No dobra, postaram się nie wychodzić. Ale nic nie obiecuję. Okej, naciśnij Z, żeby potwierdzić. Dobrze, mamusiu. Tak, okej. Zostałem poklepany po główce. Chodźmy najpierw do naszego pokoiku. Dobra, zobaczmy pokój tej... Wow, jaki duży masz ten pokoik. A dlaczego nie masz krzesła przy biurku? Co powinnam teraz zrobić? Okej, dzięki za instrukcję dla debili, na pewno mi się przyda. Mój pamiętnik, zobaczmy pamiętnik naszej koleżanki. Dlaczego nie mogę zobaczyć? No tak, chcę pamiętnik. A, po prostu mi mówisz, że to twój pamiętnik, ale ja bym chciał go zbadać czy coś. Czy mogę coś... O, mogę wskoczyć do łóżeczka. Mogę spać? Nie, mogę skakać po łóżku, dobra. Najlepsza gra na świecie. Dobra, czy ty przestaniesz skakać? Czy mogę tak skakać w nieskończoność? O, odblokowano osiągnięcie! I love disco dancing. No i zarąbiście. Dobra, tylko jak zejść? Okej. Udało mi się zejść. Wychodzimy z tego pokoiku i co my tutaj, w jaki wielki dom? Kurde, dla takiej małej dziewczynki. Mamy nie ma, mama nie pozwala mi wchodzić do tego pokoju. No dobra, no to wchodzimy, nie? Dobra, koleżanko, zejdźmy sobie po prostu na dół. Zobaczmy, jakie tajemnice. No przecież wielki jest ten dom. Cześć, panie kruku. Kał, kał! Aaaa! Fil, dobra, aha. Mogę zapisać grę u kruka. No dobra, okej. Tam dalej mamy chyba podwórko, czy coś w tym stylu, ale ta dziewczynka nie chce się tam bawić. Możemy oglądać telewizor? Nie chcę oglądać go. No to co ty chcesz robić? Co my tu mamy? Okej, kuchnia, może jakieś smakołyki. No jest ciasto w lodówce, jak ty nawet tam nie dosięgasz, ale nie chcę teraz jeść. No to co chcesz? Powiedz mi, czego ty chcesz? Mama powiedziała, że to dodatkowy klucz. Nie możesz się nim bawić. O, co to? E?
Kto przychodzi? Ktoś zadzwonił do drzwi. Nie, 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 bo ja się zaczynam bać. Ej, nie, idź na zewnątrz i zobacz. Nie chcę. Dzień dobry. Kto tu dzwonił? Nikogo nie ma? Cześć. Proszę mnie nie krzywdzić. Kim ty jesteś? Co ty tutaj robisz? Dlaczego nic nie odpowiadasz? To takie dziwne. Co jest dziwne? Co jest nie tak? Nie wiem. Po prostu czuję się dziwnie, albo czuję coś dziwnego. No generalnie coś dziwnego. Co sprawia, że czuję się dziwnie? Nie jestem pewien. Ej, no nie wiem, no ja bym się przeraził. Ktoś, kurde, puka ci do drzwi i mówi, że jest dziwnie, że czuje się dziwnie i tak dalej. No nie wiem, no uciekaj. Kopal w dupal panem misiem bym rzucił i uciekamy. Czy chcesz wejść i pobawić się ze mną? Nie, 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 co ty zapraszasz go? Nie, ja nie. Nie ma teraz nikogo w domu dzisiaj. A ja jestem taka znudzona. No chodź. No chyba, że to jakiś jej kolega. Bo jakoś szybko zaprosiła. Mam kawałek ciasta w domu i poczęstuję cię, dobrze? Ciasto. No chodź, chodź za mną. Okej, dziwny jest ten ziomeczek, jesteś bardzo dziwny, ale chyba jesteś jej kolegą, mam takie wrażenie, bo jest tak bardzo do ciebie... Wow, co jest? Gdzie ty leziesz? Co idziesz robić? O co ci chodzi? Co ty robisz? Twój dom jest naprawdę duży. Czyli to nie jest twój kolega, bo wcześniej nie znał twojego domu. Kim ty jesteś, ziomeczku? Ta sofa jest naprawdę taka wygodna, więc w co będziemy się teraz bawić? Poczekaj tu minutkę. Najpierw wypełnię naszą umowę, czyli pójdę po prostu po to ciasto. Ty zostań tutaj. Ja pójdę po ciasto. Wow! Dobra, tylko się stąd nie ruszaj. Okej, idź do kuchni, weź ciasto. Dobra, z przyjemnością pójdę, wezmę to ciasto. A, kuchnia jest tam. Tylko nie ruszaj się. Jak zobaczę, że się ruszasz... Czekaj, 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 obserwuję cię. No, siedź tam. Okej, wziąłem sobie kawałek ciasta. Czy mam to jakoś, nie wiem, jakoś talerzyk czy coś? Nie, chyba nie, po prostu mam to ciasto tak wziąć i mu dać. Stoisz tam dalej. Jaką ty masz dziwną minkę, kolega. Dzień dobry. Wow! Dziękuję. No, kto teraz dzwoni? Idź na zewnątrz i sprawdź. Dobra, czy ty mi coś powiesz teraz? Nie, ziomeczek nikt nie chce mówić. Nazwę cię Mendą. Przyszedł i kurde zaczął wpierdzielać moje ciasto. Dzień dobry, kto teraz? A ty kim jesteś? Co tutaj całe kurde przedszkole się zbiegnie? Czego tutaj szukasz? Czy widziałaś może małego chłopca z czerwonymi włoskami? Tak, tak, siedzi u mnie i wpierdziela moje ciasto. Zabierz go.
Szukam go właśnie. Tak, widziałam. Właśnie teraz jest w moim domku. Jak dostał się do twojego domku? Zaprosiłam go, żeby się ze mną pobawił. Mała dziewczynko, proszę zabierz mnie, żebym mógł go zobaczyć. To czas, żeby wrócił z powrotem, czy coś takiego. Nie ma problemu, chodź za mną. No naprawdę, zaraz całe osiedle, kurde, tutaj zaprosisz. Koleżanko, nie zapraszaj tak nieznajomych. Pyr, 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 pyr. Dzień dobry. Kangtai, to chyba imię tego kolegi. No, nie ma go! Gdzie on jest? Gdzie on jest? To dziwne, no był na sofie. Jadł ciasto! No właśnie, siedział na sofie i jadł. Nie wiem, gdzie mógł pójść w tym momencie. Kangtai! To czas do domu! I jest cisza. Co się stało? Usłyszałem dziwny chlup chlup. Czy pobiegł na górę? I znowu ktoś dzwoni, no nie wytrzymie. No nie wytrzymie! Weź odepnij, kurde, ten domofon. Możesz po prostu pójść na górę i go znaleźć. A ja zobaczę na zewnątrz, kto to jest. Nie wiem, dla mnie to jest podejrzane, że zbiega się całe, kurde, tutaj osiedle i co chwilę ktoś dzwoni. Napiszcie w komentarzach, co wy byście zrobili na jej miejscu. Kurczę, przychodzi jeden, przychodzi drugi, jeden wpieprza ci ciasto, drugi wchodzi na górę do pokoju, wcześniejszy zanika, teraz znowu ktoś dzwoni, ona znowu wychodzi. Mama ci kazała nie wychodzić, a ty co? Może jakbym nie wychodził, to nic by się nie stało. Dajcie znać w komentarzach, co wy byście zrobili na miejscu jej. Ja na pewno bym nie zaprosił. Jeśli zapomnieliście zostawić tego lajka, to możecie to teraz naprawić. Kto teraz? Kolejny? A ty kim jesteś? O Boże, ty wyglądasz przerażająco, odejdź stąd. Dzień dobry. Dzień dobry. What a lovely poppy. Nie wiem, czym jest poppy, ale generalnie mega, mega uroczo. To jest chihuahua. Okej. Piesek? I jest naprawdę słodki, prawda? Czy chcesz się ze mną pobawić? Chodź do mojego domku. Jestem teraz sama w domku i jestem znudzona, no nie jestem. O, naprawdę? Tak, jeśli przyjdziesz, może być naprawdę zabawnie. Dalej nie wiem, czym ty jesteś. No chodź. I dlaczego to do mnie mówi? You, ty, ja i Dubi Dong. No, po prostu się pobaw ze mną przez chwilę. No, no to idziemy. Dobra, ale tylko chwilę. Dziękuję. Chodź za mną. No nie, kolejnego, kurde. A, to jest po prostu koleżanka z pieskiem, tak? A, ja myślałem, że ten piesek i ta koleżanka to jedno. Takie dziwne coś. A, dobra, koleżanka z pieskiem po prostu. Dobrze, dobrze, rozumiem. Chodź, koleżanko z pieskiem. I więcej osób w domku. Nie powinieneś był pozwolić jej wejść z tobą. To nie twoja liga, co? Zniszczyłeś naszą umowę? Ej, czekaj, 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 co? No przecież tu jest, o co chodzi? Okej, chyba chodzi o to, że mamy jej nie wpuszczać do domku, tylko mamy się gdzieś tutaj na podwórku pobawić, tak? Czy nie? Chodź na podwórko, koleżanko. Mamy się tutaj bawić? Albo i nie. No chodź, po prostu wchodzimy do środka, koleżanko. Pozwól jej odejść.
Co? Dlaczego mam jej pozwolić? Okej, tekst się zmienił. Myślałem, że to ja coś zrobiłem złego. I co teraz od nowa będzie? Ej, ona mówi znowu to samo. Okej, mogę pozwolić jej odejść, albo... Nie, no nie, nie, nie. Bo to coś każe mi, żeby ona sobie poszła, ale ja nie będę się słuchał. Nie. Zobaczmy za trzecim razem, czy też będzie jakiś inny tekst. Chodź, chodź za mną, koleżanką. Idziemy do środka. No, pobawimy się. Ona wygląda najbardziej bezpiecznie ze wszystkich. Tam dwóch kolegów, kurde, zaprowadziłem, to chociaż jedną koleżankę ze sobą weźmiemy. Okej, i co teraz? Pozwól jej odejść. O kurcze, znowu ten sam tekścior. No nie, to chyba będę musiał pozwolić jej odejść. Koleżanko, przepraszam, ale to coś nie pozwala mi cię wziąć. Sprawdziłem jeszcze raz, ale dalej nic, więc pozwolę ci odejść. Naprawdę przepraszam. Po prostu przechodzę. Dong Dong, chodź tutaj. Okej, i idę sobie z Dong Dongiem. Ja wracam do poszukiwania tamtego zaginionego kolegi. Dzień dobry, kolego. Co się tutaj wydarzyło? Ło! Co to było? Przestraszyłem się! Jakiś bardzo głośny odgłos dobiegł z góry. Co tam się wydarzyło? Nie, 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 nie. Co tam się stało? Co wyście zrobili? Czekaj, stąd dochodzą te plamki. Kolega, stój! Nie, ja tam nie idę, ja tam nie idę! Ja tam nie idę! Nie chcę tam iść. Schowam się u siebie w pokoiku. No, to będzie dobre. To będzie dobre, to będzie dobre. Czy mogę tutaj się schować? Aha, nie mogę po prostu tutaj wejść. Świetnie po prostu. Czyli będę musiał tam wejść do nich. Ale przecież on za nim biega i kurde robi mu krzywdę. Dlaczego robi mu krzywdę i... Kangtai! <laughs> No, sprowadziłem psychola do domu. Co się stało z Kangtajem? Kangtai, obudź się! Dlaczego? Dlaczego go załatwiłeś? Dlaczego mu zrobiłeś krzywdę? Ja nie rozumiem. Czy tak powinno być? Mama wychodzi z domu. Musisz zostać w domu. Nie wybiegaj na ulicę. I zresetowało się. Mogłem to chyba jakoś inaczej zrobić. Na pewno mogłem jakoś inaczej to przejść. Tylko jak? Ej nie, wszystko jest tak jak było. Przed chwilą cię nie było, wiesz o tym? I pewnie jakbyśmy dalej grali, znowu by cię nie było. Bo znowu bym coś zepsuł. Natomiast moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. I jeśli chcielibyście, żebym nagrał jakby drugą część tego, próbując, żeby ten chłopczyk, rudy chłopczyk przetrwał, to dajcie znać w komentarzach. Mam wrażenie, że coś pominąłem. Mam wrażenie, że coś na pewno bym mógł zrobić więcej. Czekajcie. Zobaczę tak szybko osiągnięcia na Steamie. Są 4 osiągnięcia, jedno mam odblokowane, więc na pewno nie zrobiłem wszystkiego. Na pewno tutaj coś się jeszcze skrywa. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i hejos!